Nowy Press już w salonach sprzedaży, a w nim innej takiej gazety nie ma, mówi dziennikarz roku Wojciech Czuchnowski z Gazety Wyborczej w rozmowie z Andrzejem Skworzem. I dodaje, że gdy słyszy, że gazeta jest tylko obciążeniem dla Agory, chce mu się śmiać. Jak wyłączano T V PiS, dobre chęci i chaos zdominowały przejęcie mediów publicznych. Hołdy dla Hołowni. Media tak go kochają, że zapomniały, jak jeszcze niedawno nim gardziły. Przechył. Temat wojny Hamasu z Izraelem został w Polsce zdominowany przez narrację izraelską. Profesjonalista tylko trochę miękki. Tomasz Kammel potrzebuje telewizji jak powietrza, nieważne jakiej ani przez kogo rządzonej. Komentariat, nie proletariat. Sprawdzamy dlaczego każdy inaczej rozumie, co znaczy to słowo. Spóźniony Jeff, założyciel Amazona, nie chce już dopłacać do Washington Post, więc zwalnia ludzi, a ci protestują. Kamykami w dinozaury. Rozmowa z anonimowym informatykiem, który dokumentował propagandę wiadomości T V P. Popularniejszy od Muska. Fabrizio Romano jest najbardziej znanym na świecie dziennikarzem sportowym. Zator w płatnościach. Skoro w subskrypcjach jest tak dobrze, to dlaczego coraz słabiej się sprzedają? Niewesoły Romek. Roman Giertych po wygranych wyborach musi wymyślić siebie na nowo. Super święto. Podczas finału Super Bowl królują najdroższe reklamy. Jak są robione? A ponadto sekcja specjalna. Cyberbezpieczeństwo. Oraz doroczny raport Panorama Reklamy. Poznaj najobszerniejszy opis polskiego rynku komunikacji marketingowej. Sprawdź wyniki, zmiany klientów oraz sukcesy i porażki agencji reklamowych i agencji mediowych. Nowy Press do nabycia w salonach prasowych, e-kiosku oraz App Store i Google Play.